No hello, tutaj Purpose. Yy, Chciałem bardzo króciutkie odpowiedzi na wasze wszystkie pytania dotyczące nowego serwera, dotyczące starego serwera, e, umieścić w jednym filmiku odpowiedzi na te wszystkie pytania, żeby, żebyście mm, nie mieli już żadnych wątpliwości co do tego, co się dzieje i jak to się dzieje. Przede wszystkim, czy nowy serwer będzie premium czy non-premium? Będzie non-premium, żeby wszyscy razem mogli sobie pograć, żeby, e, żeby no nie było lepszych, gorszych. E, Jaka będzie wersja? Wersja e, serwera, silnik to jest jeden osiem osiem. Można wejść na każdej wersji jeden osiem, od jeden osiem do osiem jeden, jeden osiem jeden, jeden osiem dwa i tak dalej, i tak dalej. E, Dlaczego tak? No, trzeba iść z duchem czasu, tak? Wszyscy tutaj e, mówią, że ojej, a mi nie działa. Są darmowe launchery w e, internecie, które obsługują jeden osiem. Wystarczy poszukać, także proszę mi tutaj nie marudzić, że, że, że nie ma. E, jeden osiem e, pozwala na dużo, dużo więcej niż pozwalało jeden siedem, także to jest najlepszy pomysł, jaki można było zrobić. Ile będzie slotów? E, Będzie sto slotów plus pięćdziesiąt slotów zarezerwowanych dla V I P-ów. To nie tak, że e, V I P-ów może wejść tylko pięćdziesiąt, tylko chodzi o to, że jeżeli e, będzie maksymalna liczba, czyli sto slotów już będzie osiągnięta, to jeszcze pięćdziesiąt slotów będzie zarezerwowanych dla V I P-ów. Także generalnie no sto slotów plus pięćdziesiąt dla V I P-ów. Czy będą kontynuowane wszystkie serie? Tak, wszystkie serie będą kontynuowane. To jest Udzielasz się, nagrywasz, Kripsy yy, i trollowanie, tylko że wszystkie już na nowym serwerze. Mm, jeżeli chodzi o Udzielasz się, nagrywasz, będzie budowana wioska od nowa, yy, na troszeczkę wygodniejszym terenie, yy, na troszeczkę lepszym terenie yy, i będzie to przede wszystkim, yy, no, no będzie, będzie większy ten teren, bo <clears throat> zrobiłem go teraz na sześciu kuboidach, a nie na e, czterech, jak to było w poprzednim. I P. Wszyscy pytacie o I P. I P podam dopiero jak serwer zostanie otwarty. Także nie pytajcie na razie o I P, to będzie już bardzo niedługo. Mam nadzieję, że do końca tygodnia zostanie ten serwer otwarty. E, Czy sześcienny glob zostanie zamknięty? Nie, sześcienny glob nie zostaje zamknięty, sześcienny glob dalej będzie sobie działał. Ja po prostu z Crazysem tam już nie będziemy nagrywać. Tylko tyle. Także spokojnie, żadne V I P-y wam nie uciekną, ani nic z tych rzeczy. E, Czy przeniesiesz mi V I P-a na nowy serwer z sześciennego globu? Nie, absolutnie, to są dwa różne serwery w tym momencie. E, I to, co jest na sześciennym globie, zostaje na sześciennym globie, czy tam na Globsky'u, czy Mineglobie. Spokojnie, wszystko y, tam, wszystko dalej sobie działa, jak działało. Z nikim nie jesteśmy pokłóceni, jesteśmy w dobrej, w dobrym kontakcie z administracją te, tego serwera, także no nie, nie, nie będę robił antyreklamy. Administracja, bo pytacie, czy, przyjm-, czy będziemy robić rekrutację do administracji. Mm, nie. Administracja będzie wybierana tylko i wyłącznie spośród najbliższych znajomych i przyjaciół. E, Chcemy mieć pełne zaufanie do siebie i tak dalej, i tak dalej, więc to nie będą ludzie z łapanki. No i ostatnie pytanie, czy to jest troll? Nie, to nie jest troll, to się dzieje naprawdę.